Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Mam na imię Izabela i jestem koordynatorką akcji czterdzieści dni dla życia w Mississauga i w Brampton. Dziękuję Ojcu Oblatom za przyjęcie nas w parafii świętego Eugeniusza de Mazenod i umożliwienie mi rozpoczęcia tegorocznej kampanii już dziś mszą świętą. Jestem tutaj, aby zaprosić Was do udziału w nadchodzącym międzynarodowym, pokojowym i modlitewnym ruchu na rzecz zakazu aborcji. Czterdziestodniowa kampania śledzi historię biblijną, w której Bóg użył czterdziestodniowych okresów, aby przemienić jednostki, społeczności i cały świat. Od Noego w potopie, przez Mojżesza na górze, aż po uczniów po zmartwychwstaniu Chrystusa. Jasne jest, że Bóg widzi przemieniającą wartość swojego ludu, który przyjmuje i podejmuje czterdziestodniowe wyzwanie. Misją kampanii czterdzieści dni dla życia jest zjednoczenie ciała Chrystusa w duchu jedności podczas skupionego czasu modlitwy, postu i pokojowego aktywizmu w celu pokuty, szukania łaski Bożej, w celu nawrócenia serc i umysłów z kultury śmierci do kultury życia. Akcja czterdzieści dni dla życia rozpoczęła się w dwa tysiące czwartym roku przed placówką aborcyjną Planned Parenthood w Teksasie, która została już zamknięta. Budynek służy obecnie jako międzynarodowa siedziba inicjatywy czterdzieści dni dla życia. W tym roku akcja rozpoczyna się w środę dwudziestego piątego września i kończy się czterdzieści dni później, w niedzielę trzeciego listopada. Przez cały ten czas, codziennie przez dwanaście godzin, od siódmej rano do dziewiętnastej wieczorem, przed kliniką aborcyjną w Mississauga odbywa się cicha modlitwa. Dokładna lokalizacja to klinika dla kobiet, Women's Clinic, pod adresem sto jeden Queensway i Confederation Parkway, w pobliżu komina wentylacyjnego w kształcie cukierkowej laski i przy metalowej poręczy. W naszym miejscu czuwania przestrzegane są wszystkie przepisy dotyczące stref bubble zones.
W wyniku aborcji w Kanadzie umiera ponad sto tysięcy dzieci, w Ameryce Północnej około półtora miliona dzieci, a na świecie ponad czterdzieści dwa miliony. Oznacza to, że co dwadzieścia cztery sekundy ginie jedno dziecko. Aborcja pochłania więcej ofiar niż wojny światowe. Kanada jest jednym z czterech krajów na świecie, w których nienarodzone dzieci nie mają absolutnie żadnej ochrony prawnej, co pozwala na dokonywanie aborcji praktycznie do momentu urodzenia. Dlaczego? Bo w świetle obowiązującego prawa dziecko w łonie matki nie jest człowiekiem. Jest to płód, zlepek komórek. Modlitwa i działanie to nasze najpotężniejsze narzędzia w walce z aborcją. Jest to żarliwe wołanie do Boga, aby czynił cuda według Jego woli. Kobiety i mężczyźni, którzy stracili dzieci w wyniku aborcji, muszą usłyszeć świadectwo tych, którzy doświadczyli tego bólu i znaleźli uzdrowienie. Kampania czterdzieści dni dla życia jest dla naszej społeczności okazją do usłyszenia tego świadectwa. Wierzę, że za kilka lat w podręcznikach historii pojawi się rozdział o aborcji i o tym, jak ostatecznie zakończyła się ta wielka niesprawiedliwość. Jak w przypadku każdej wielkiej niesprawiedliwości, takiej jak segregacja czy niewolnictwo, wszystkie w końcu upadną, upadły lub upadną. Wierzę, że aborcja w końcu upadnie, a kiedy to się stanie, zostaną napisane książki, a nasze dzieci, wnuki i prawnuki będą czytać o tym, jak zakończyła się aborcja. Będą czytać o roku dwa tysiące dwudziestym czwartym i o tym, jak ten rok był początkiem końca aborcji. Będziemy musieli odpowiedzieć im, co zrobiliśmy, a czego nie zrobiliśmy w tym kluczowym momencie naszej historii. Wierzę, że my, wierni, lud Boży, chcący się modlić i pościć, chcący uczestniczyć w pokojowym czuwaniu, chcący szerzyć przesłanie pro-life i robić wszystko, co w naszej mocy, aby wypowiadać się w imieniu tych, którzy nie mogą mówić sami za siebie. Wierzę, że będziemy mogli powiedzieć naszym dzieciom, wnukom i prawnukom: Zrobiłam wszystko, co w mojej mocy. Byłam gotowa zrobić wszystko, co było konieczne, aby zakończyć aborcję. Przyszłe pokolenia będą na nas patrzeć i oceniać według tego, jak spotkaliśmy się z tym wielkim złem, z tą wielką niesprawiedliwością. Aborcja zapisze się w podręcznikach historii. Pytanie brzmi, jaką rolę odegramy w jej obniżeniu? Bracia i siostry w Chrystusie Panu, mocno wierzę, że każdy z nas żyje pragnieniem, abyśmy po przybyciu do naszego niebiańskiego domu chcieli w końcu usłyszeć następujące słowa. Dobrze, sługo dobry i wierny. W dzisiejszej Ewangelii święty Marek uczy nas bardzo ważnej lekcji. Prawdziwą miarą wielkości nie jest władza, status czy bogactwo, ale raczej pokora i służba innym. W naszym społeczeństwie często kieruje nami pragnienie władzy i sukcesu. Jezus pokazuje nam jednak, że prawdziwa wielkość polega na służbie innym, zwłaszcza tym najmniejszym z nas. Jezus wzywa nas, abyśmy byli sługami wszystkich, tak jak On był sługą wszystkich. Nauczał nas, że prawdziwa wielkość wynika ze służenia innym i stawiania ich potrzeb ponad własne. Zastanawiając się nad dzisiejszym czytaniem Ewangelii, zadajmy sobie pytanie: jak mogę dziś służyć innym? To nie musi być wielki gest. Może to być tak proste, jak poświęcenie jednej godziny na modlitwę przed kliniką aborcyjną w Mississauga w ramach kampanii czterdzieści dni dla życia. Nasza pokojowa obecność wyśle całej naszej społeczności potężny sygnał o tragicznej rzeczywistości aborcji. Jest to także wezwanie do pokuty dla osób pracujących w klinice aborcyjnej. Naszym celem powinno być uświadamianie, że człowiek jest człowiekiem, niezależnie od tego, czy znajduje się w łonie matki, czy poza nim. Wszyscy mamy prawa człowieka, a prawo do życia jest podstawowym prawem człowieka. Kiedy służymy innym, podążamy śladami Jezusa i pokazujemy światu Jego miłość.
Dwa miesiące temu poszłam z moim synkiem na rutynową wizytę u lekarza. Jego gabinet pediatryczny mieści się w tym samym budynku, co klinika aborcyjna w Mississauga, tylko na innym piętrze. Zaparkowałam w garażu podziemnym i tak czekałam na windę, aż przyjedzie w dół. Winda była bardzo powolna tego ranka. Więc czekam i w pewnym momencie zauważyłam bardzo młodą dziewczynę wchodzącą przez drzwi. Musiała mieć około dwudziestu dwóch lat. Była wyraźnie w zaawansowanej ciąży. Od razu poczułam instynkt macierzyński. Ta dziewczyna była zapłakana i cała się trzęsła. Niemal od razu pomyślałam, że pewnie idzie na czwarte piętro, gdzie znajduje się klinika aborcyjna. Ogarnął mnie niepokój. Windy wciąż nie było i zaczęłam się zastanawiać, czy powinnam coś jej powiedzieć, ale nie wiedziałam, co mam jej powiedzieć. Nie wiedziałam, jak zareagować, więc wyjęłam różaniec z kieszeni i zaczęłam się modlić do Matki Bożej. Kiedy skończyłam odmawiać pierwszy paciorek, drzwi windy się otworzyły, a dziewczyna spojrzała na mnie i z uśmiechem na twarzy powiedziała: Dziękuję, tego mi było trzeba. I wróciła do garażu. Sama weszłam do windy, aby pojechać na wizytę z lekarzem. Gdy tylko drzwi windy się zamknęły, poczułam, jakby kamień spadł mi z serca. Nie wiem, kim była ta dziewczyna, ale ufam mocy różańca. Ufam, że jeden paciorek Zdrowaś Maryjo uratował ją i jej dziecko. Chciałam się podzielić tym świadectwem, ponieważ chcę, abyście uwierzyli w moc różańca. Jak powiedział święty ojciec Pio, różaniec jest potężną bronią, by zwyciężyć szatana, pokonać pokusy, zobaczyć serce Pana Boga, otrzymać łaski od Matki Bożej. Każda parafia w archidiecezji Toronto ma wyznaczoną datę lub kilka dat na czuwanie przed kliniką aborcyjną. Ta parafia, parafia świętego Eugeniusza de Mazenod, ma wyznaczone dwie daty: niedziela szóstego października i niedziela trzynastego października. W pobliżu miejsca naszego czuwania znajduje się Kościół katolicki pod wezwaniem świętej Katarzyny ze Sieny, Saint Catherine of Siena Church. To tam możesz przyjść, zaparkować samochód, odebrać plakat pro-life i udać się na miejsce czuwania.
Drodzy bracia i siostry w Chrystusie, Bóg wzywa każdego z nas, abyśmy byli narzędziami w Jego rękach. Dlatego apeluję do wszystkich, którzy cenią życie, aby stanęli w obronie życia tych, którzy nie mają głosu. Aby uzyskać więcej informacji na temat naszej kampanii, odwiedź stronę internetową w w w kropka forty days for life kropka com kreska Mississauga. Mam nadzieję, że zobaczymy się wszyscy na modlitwie pod kliniką aborcyjną. Bóg zapłać.